Choroba i zmaganie się z własnymi ograniczeniami zdrowotnymi skłoniły księżną Kate do przewartościowania niektórych aspektów życia, w tym również relacji rodzinnych, które odgrywają kluczową rolę w jej życiu. Jak podaje magazyn Closer, Kate Middleton, mimo że wciąż jest osłabiona i rzadko opuszcza swój dom, ma głębokie przemyślenia dotyczące konfliktu między jej mężem, księciem Williamem, a jego bratem, księciem Harrym. W przeciwieństwie do obrazu, jaki często jest prezentowany w mediach, księżna Kate pokazuje się jako postać, która pragnie zgody i pojednania w rodzinie. Jej choroba, choć osłabiła ją fizycznie, zdaje się wzmacniać jej determinację do działania w kierunku pojednania bliskich. Według doniesień Closer, Kate patrzy na Harry'ego jako na zagubioną duszę, której sytuacja rodzi w niej smutek i współczucie. Jest zaniepokojona faktem, że Harry wydaje się być wykluczony z rodziny i znajduje się w trudnej sytuacji życiowej. Księżna sugeruje swojemu mężowi, aby podjął kroki w kierunku pojednania z Harrym, co mogłoby potencjalnie przynieść ulgę w napiętych relacjach. Jej podejście, skupione na empatii i zrozumieniu, może być kluczem do rozwiązania trwającego konfliktu. Księżna Kate pragnie, aby jej mąż wyciągnął rękę na zgodę, co może nie tylko zakończyć rodzinny spór, ale także pomóc w lepszym zrozumieniu i przywróceniu wzajemnych relacji. Wkrótce Kate i William mają udać się w ważną podróż do Nowego Jorku, co jest wielkim wyzwaniem dla księżnej, biorąc pod uwagę jej stan zdrowia. Ten wyjazd może być również okazją do promowania pozytywnego obrazu rodziny królewskiej, szczególnie w kontekście ostatnich zawirowań. Pojednanie w rodzinie królewskiej mogłoby również zwrócić uwagę opinii publicznej na wartość empatii i zrozumienia, nawet w najbardziej złożonych relacjach rodzinnych. Konflikt między książętami Williamem a Harrym nadal pozostaje nierozwiązany, a podejście księcia Williama, które polega na milczeniu i oczekiwaniu, że to Harry podejmie kroki ku zgodzie, wywołuje niezadowolenie księżnej Kate. Jak podaje źródło Closer, Kate Middleton jest głęboko zaniepokojona trwającą sytuacją i pragnie, aby jej mąż podjął próbę naprawy relacji dla dobra wszystkich. Jednak William jest przekonany, że każda ich akcja zostanie zmanipulowana przez Harry'ego i Meghan, co tylko pogłębia dystans między braćmi. Kate uważa, że życie jest zbyt krótkie na długotrwałe urazy i smutek. Według relacji bliskiego źródła, księżna nie kryje swojego żalu i czuje Że obaj bracia cierpią z powodu konfliktu, Harry z powodu izolacji i braku wsparcia rodzinnego, a William, który choć może sprawiać wrażenie nieprzejednanego, również odczuwa ból spowodowany rozłamem. Kate, mając nadzieję na pojednanie, zdaje się wierzyć, że jest osobą, która może przyczynić się do rozwiązania tego konfliktu. Jej empatia i zdolność do widzenia bólu po obu stronach mogą być kluczowe w mediacji między braci. Mimo jej wysiłków i pragnienia zakończenia sporu, na razie nie ma oznak, że sytuacja ulegnie szybkiej zmianie. Wydaje się, że przyszłość relacji między Harrym a Williamem wciąż stoi pod znakiem zapytania, a droga do zgody będzie długa i wymagająca. Według doniesień, Harry niedługo ma otrzymać 7 milionów funtów w związku ze swoimi 40. urodzinami, co wyraźnie nie podoba się Williamowi. Książę Cambridge jest zaniepokojony, że mimo odcięcia się Harry'ego od rodziny królewskiej i przeniesienia się do Montecito, Harry wciąż korzysta z korzyści finansowych, które niesie za sobą bycie członkiem rodziny królewskiej. William, zdaniem informatorów, uważa, że odejście Harry'ego i jego nowe życie w USA powinny iść w parze z rezygnacją z wszelkich przywilejów i finansowego wsparcia ze strony rodziny królewskiej. Odczuwa frustrację, że nie może wpłynąć na tę sytuację, co tylko potęguje jego rozczarowanie i niezadowolenie. Taka sytuacja dodatkowo komplikuje próby pojednania między braćmi, gdyż wprowadza element finansowy do już napiętej atmosfery emocjonalnej. Harry, z drugiej strony, może odczuwać, że jako członek rodziny ma prawo do części dziedzictwa, niezależnie od swoich osobistych i geograficznych wyborów życiowych.